Kochani, witajcie! Właśnie sobie przyjechałam nad jezioro, tak przed po, po południu już i zobaczcie, gęsi są. Już dawno tych gęsi u nas nie widziałam. One są chyba też przelotem, bo chyba odpoczywają. Stoją sobie na pomoście. Jak będę się do nich przybliżała, zobaczymy, co zrobią. Jak ich dużo jest. Bardzo dużo. Dzisiaj byłam na basenie, słuchajcie. E, zawsze przed południem chodzę sobie na basen, bo to tak odpręża fajnie. No, na, e, ale basen odpręża. To jest naprawdę fajna frajda w tym basenie się e, wykąpać, popływać, ale powiem Wam, że natura to natura. Po prostu no nie ma nic lepszego, nic tak nie odświeża Waszej głowy, nie powoduje, że Wasze myśli znowu <laughs> wchodzą na odpowiedni tor niż natura. Zobaczcie, one się nie boją. Ja jestem jedna, a ich tak dużo jest, więc myślą, że się wybronią. Patrzcie, jak stoją. Jak żołnierze. Niesamowite, ale czujne są, widzicie? Cały czas obserwują, co ja zrobię. <laughs> Słuchajcie, kochani. Piękne słoneczko jest, przepiękne. A ja chyba sobie będę... Za chwilę przyniosę supa i popływam sobie nad tym jeziorem. Zobaczcie, tutaj jest taki zakaz, widzicie? Zakaz karmienia. Zakaz karmienia ptaków. Wiecie, czy kaczek, czy gęsi. I jest pod tym napisane, mach, y, zrób coś, co jest prawidłowe. No i mają rację, bo wiecie, że dzikie ptactwo nad takim jeziorem nie powinno być karmione chlebem, bo to im po prostu szkodzi. Raz, że im to szkodzi, a po drugie zamulacie bardzo wodę, bo te resztki zostają w wodzie i wiecie, potem gniją, wiecie, resztki chleba. Także nie róbcie tego. Tutaj to jest nawet zakaz, jak, jak ktoś tutaj to zobaczy, to możecie nawet karę zapłacić, więc nie róbcie tego w Niemczech. I wiecie, w Niemczech się super żyje, ale są pewne zasady, którymi musimy się, yy, które musimy brać pod uwagę, bo inaczej będzie chaos. Chaos, taki jak jest teraz w Polsce. Bo ni- niestety w Polsce to jest, wiecie, taka samowolka. To widać, yy, jak się pomieszka trochę w Niemczech, to każdy Polak to potwierdzi, że Niemcy są naprawdę takim uporządkowanym krajem, krajem takim wyciszonym, ludzie są bardzo dyplomatyczni, nie wchodzą w wasze prywatne sfery. I tak samo, yy, wiecie, tu jest bardzo tak delikatnie to pokazane, rysunek jest yy, na tej tablicy, żeby nie karmić yy, gęsi czy kaczek.
Ale też tak, wiecie, jest też napisane, że po prostu róbcie coś, co jest dobre i dla kaczek, i dla wody. I dla was też, bo macie wtedy czystą wodę. Także tak to jest. Tak sobie pomyślałam teraz, że tyle bodźców. Tutaj ja mieszkam wśród natury, w sumie jest tak cichutko, ale mimo wszystko dopada nas tyle bodźców, że, że naprawdę czasami ciężko skupić myśli. A co dopiero w miastach, słuchajcie, naprawdę ja bym nie umiała już teraz żyć w mieście. Nie umiałabym. Do miasta uwielbiam jeździć. Do muzeum, do filharmonii. Tak, to tak, bo miasto mi po prostu daje bardzo dużo takiej kultury, kulturalnej y, sfery życia. Muzea, galerie. Y, galerie w Niemczech są bardzo często za darmo. Muzea tak, nie wiem, dziesięć piętnaście euro kosztują wejście. No ale jaki to jest zastrzyk kultury, jaki zastrzyk energii. Tak inaczej po prostu patrzycie na świat. Wypróbujcie sobie to. Idźcie i zobaczcie. Po prostu wy nawet nie musicie wiedzieć, co dany obraz przedstawia, bo artysta po to maluje obrazy, żeby każdy z tego obrazu, patrząc na ten obraz, coś, wiecie, patrząc na ten obraz, sam wywnioskował, co on widzi, co ten obraz do niego mówi. Jak gdyby to jest rozmowa między mną a sztuką, w tym momencie obrazem. Albo idziemy do filharmonii, jest koncert i to jest też taka, taka rozmowa mojej duszy z muzyką, która tam jest przedstawiona. Nawet nie musicie o, o tym wiedzieć, jaka to jest muzyka. Dopiero wtedy, kiedy wam się to spodoba, wtedy będziecie szukać, co to była za muzyka, która sprawiła, że wasze życie po prostu jest tak uskrzydlone. I po to są duże miasta. Filharmonie, muzea, galerie, teatry. Chociaż troszkę teatry się takie bardziej współczesne robią i mi one, mi to nie odpowiada na przykład, ale czasami lubię, lubimy sobie chodzić na jakąś operę, na Toskę. Bardzo lubię Madame Butterfly, bardzo lubię Porgy und Bess, to chyba lubię najbardziej. No coś cudownego, jak nie widzieliście Porgy und Bess, to koniecznie idźcie, to jest coś pięknego. I natura, a teraz natura. Teraz to w ogóle jak jest lato, bo dzisiaj jest tak wietrznie. Zobaczcie, tutaj jest, jest brzoza. Posłuchajcie w ogóle, posłuchajcie tego.
Czyż nie jest piękne? Czy to nie, real, nie relaksuje? Się położyć, od razu zasnęłam. Ale przyjechałam na chwilę, mój dzień. Staram się, żeby mój dzień był taki aktywny, wiecie. Teraz jeszcze na razie nie pracuję, ale jeżdżę na, na różne konferencje, takie nieprzymusowe. Jak chcę, to jeżdżę. Nie jestem tam zawsze do końca. Codziennie musi być basen, tak godzina do półtorej godziny. Woda jest dosyć, znaczy woda jest na początku bardzo zimna w basenie, chociaż tam jest, temperatura tej wody jest tam trzydzieści jeden stopni, jakoś tak, ale no dla mnie ona jest zimna po prostu. Ale potem jak już wejdziecie i wasz, wasz organizm, a organizm się przyzwyczai, no to jest po prostu już przecudownie. Co dalej? Potem jem coś takiego zdrowego. W ogóle wiecie, ja już nawet, ja już nawet tak odwykłam od tych e, takich gotowców. Ja sobie na przykład dzisiaj zjadłam chlebek cebulowy, który sama upiekłam wczoraj. Do tego śledź, cebulę, czosnek. Tak pokroiłam sobie, wiecie, z masełkiem ten chlebek. I do tego gorącą herbatkę Earl Greya. Dzisiaj taki obiad jest, wiecie, z doskoku. Wczoraj było gotowane, to dzisiaj nie musi być. Ale jutro będzie gotowane. Wiecie, jak to jest. Trzeba sobie ułatwiać życie, a nie utrudniać. Ale wszystko u mnie po prostu nie jest w ogóle, wiecie, to nie, nawet jak w domu coś ktoś robi, no to kupuję sobie takie przetworzone produkty. To też jest, to też nie jest dobre. Także starajcie się po prostu jak najprostsze produkty jeść i jak najmniej przetworzone. Wtedy wam to e, odwdzięczy się zdrowiem. Zdrowiem, kochani. Wtedy będziecie mieli siłę i energię i wyjeżdżać, podróżować, nie będziecie chorować. Będziecie mieli w ogóle ochotę na wszystkie te przyjemności, które tutaj mamy. A w Niemczech mamy ich ogromną, ogromną, yy, ogromną ilość, wiecie, takich przyjemności. No. Piękna jest ta natura. Przepiękna. W Polsce na przykład uwielbiam Warszawę, ale chyba bardzo tą Warszawę lubię za to, za to jej życie, za to jej inność, za to jej taką nowoczesność, ale też za to, że gdziekolwiek usiądziecie tam w kawiarni czy w restauracji, to macie dostęp do Wi-Fi, podłączacie się do tego Wi-Fi, nie musicie mieć dużo tych, wiecie, nie musicie mieć dużego, du, dużego pliku, że tak powiem, mobilnych daten, mobilnego internetu, tylko podłączacie się. To mi się bardzo podoba w Polsce. Bardzo, wie, wiecie, tak to się zawsze ograniczam, bo nie wiem, <laughs> kiedy mi ten internet zabraknie. Te mobilne daten, czyli mobilny internet, on ma jakąś tam, wiecie, jakąś tam granicę.
Pięknie to jest. Przepięknie. Ale do Warszawy to wiecie, to trzeba jechać październik, listopad. Tam jest i filharmonia, słuchajcie, w Warszawie jest bardzo dobra. Co to jest Teatr Wielki, gdzie jest opera i operetka. Też jest bardzo fajne, ale bilety ponoć ciężko dostać, bardzo ciężko. To, to znaczy musiałabym chyba teraz zamówić, żeby za pół roku wejść. No, filharmonia nie. Filharmonia to czasami z, z drogi, wiecie. Ja często tam przychodziłam, w ogóle zapomniałam i patrzę, że jest pełno ludzi, wiecie, pięknie ubranych. Polacy do filharmonii to chodzą tak, Polki pięknie wystrojeni, faceci w garniturach, to mi się bardzo podoba. Prawda? Więc ja, tam jest pełno też sklepu, bo to jest w samym centrum Warszawy jest filharmonia, przy domach centrum. No i to ja sobie zawsze tam, wiecie, jak mam ochotę iść do filharmonii, to sobie zawsze jakąś sukieneczkę fajną kupię, jak jestem gdzieś tam po drodze i przebieram się tam, idę do filharmonii. Ja jestem bardzo spontaniczna. Ja jestem, nauczyłam się być bardzo spontaniczna, bo to po prostu ułatwia życie. Żyć na spontanie. Naprawdę. Na przykład, gdybym mogła, to bym pozbyła się wszystkich moich nieruchomości, bo to tylko jest obciążenie. Musicie o to dbać, remontować to wszystko, sprzątać, żeby to wszystko wyglądało. A ci, co mają mało, po prostu nie mają jakiegoś takiego większego, większej odpowiedzialności, mają więcej czasu dla siebie. No ale z drugiej strony ja też lubię ładnie mieszkać, ładnie i wygodnie mieszkać. Także jeszcze nie znalazłam takiego środka, jak to zrobić, żeby, wiecie, i ładnie mieszkać, i nie mieć za, za dużo do, do, do roboty, bo, bo domy to jest dom, ogród, to wszystko to jest bardzo dużo pracy. Ja jestem bardzo wdzięczna moim teściom, którzy, mojemu mężowi, którzy duży wkład dają w ogród, w nasz dom. Ja też oczywiście się staram, no ale wiecie, musimy wszyscy na pewnych obrotach działać, żeby to wszystko funkcjonowało. Ludzie, którzy mają domy, wiedzą, o co mi chodzi. Ale mamy już tak, wiecie, dlatego ja teraz robimy remont, żeby ten dom był funkcjonalny, wiecie, żeby nie było dużo sprzątania. Mamy specjalne, będziemy mieli specjalne podłogi. Już przygotowane jest wszystko do kładzenia podłóg, parkiet jest najnowocześniejszej technologii. Zobaczymy, jak to się będzie bardzo ładnie to wygląda. Ale to kiedyś Wam o tym opowiem. O, oczywiście napiszcie mi, czy w ogóle Was będzie interesował em, remont mojego domu, bo ja nie bardzo bym chciała dom pokazywać i nie bardzo bym chciała już moją rodzinę pokazywać. No bo wiecie, to jest mój vlog. Jak oni będą chcieli, to niech sobie sami vlog zrobią, prawda? A ja bym bardziej chciała Wam tutaj pokazać moje życie i co mnie tak naprawdę cieszy i co mnie uskrzydla. Między innymi uskrzydlają mnie, uskrzydla mnie natura i podróże. Podróże, ale takie podróże, wiecie, gdzieś na razie blisko.
Ja na razie do samochodu, <laughs> do samolotu nie wsiądę, bo jak ostatnio latałam, to w takie turbulencje samolot wpadł, że no ja muszę na razie trochę odczekać. Ale ciągnie mnie gdzieś do egzotycznych krajów. Już czuję, że mnie tam ciągnie, więc, więc kto wie, kto wie. Może, ale najpierw jeszcze Rzym. Rzym to jest w ogóle moje ukochane miasto. Nie ma lepszego miasta dla mnie niż Rzym. Rzym jest chyba nawet lepszy niż Warszawa. Choć no, no nie, one są inne po prostu. One są po prostu inne. No ale to jedzenie, wiecie, we Włoszech, pomidory inaczej smakują i w ogóle. A, miałam wam powiedzieć te kabaczki, które wam pokazywałam, co dostałam od koleżanki Elwiry. Słuchajcie, ona ma działkę i ona mi dała te kabaczki i słuchajcie, przepyszne. Możecie je upiec, zobaczcie sobie przepisy na, w internecie, ale są tak przepyszne te kabaczki. Jak chcecie wiedzieć, jak ja zrobiłam kabaczka, to też mi napiszcie, to wam powiem, jak ja zrobiłam. I po prostu nawet zjadł mój mąż, a on raczej wiecie, jak to facet. Takich rzeczy facet to nie bardzo chce jeść. A zjadł, wszystko zjedliśmy, słuchajcie, a były ogromne te kabaki. No dobrze, a zobaczcie, gęsi sobie jeszcze tam stoją. Biorę rower i jadę dalej, bo za chwilę będę musiała być w domu. Przychodzi mąż i mamy wspólną kawkę. Pozdrawiam, kochani. Dzisiaj piąteczek, dzisiaj na pewno jest piąteczek. Także piątek, e, początek weekendu, a ja lecę, lecę, bo przygoda czeka. Pozdrawiam, kochani.